Zadanie 25. W graniastosłupie prawidłowym stosunek liczby wszystkich krawędzi do liczby wszystkich ścian jest równy 7 do 3. Podstawą tego graniastosłupa jest w takim razie trójkąt, pięciokąt, siedmiokąt, ośmiokąt, czyli 3, 5, 7, 8. Tak bym sobie zapisał te liczby na wszelki wypadek, bo jeżeli podstawą jest jakiś n kąt, na przykład trójkąt, pięciokąt i tak dalej, to wszystkich krawędzi, no na przykład jeżeli podstawą graniastosłupa jest trójkąt, no to wszystkich krawędzi jest 3 na górze, 3 na dole i 3 po bokach. Czyli jest 3n, czyli tutaj 9. Tak, tu odpowiednio 15, 21 i 24. I to 21 już mi się zaczyna podobać, bo tu było 7 do 3, no ale może za wcześnie. Do wszystkich ścian, tak, stosunek liczby krawędzi do liczby wszystkich ścian. No to w takim razie ile jest ścian? Ile jest ścian? No ścian jest tyle, tu dokończę rysunek. Ścian jest tyle, co podstawa ma boków, bo są 3, na przykład w przypadku tej podstawy trójkątnej, którą tu naszkicowałem. To są 3 ściany boczne plus 2 podstawy, czyli jest tak naprawdę n plus 2. Więc tu będzie odpowiednio 5, 7, 9, 10. No i teraz, która z tych par liczb, już zawężamy się tylko do tych dwóch kolumn, która z tych par liczb pozostaje w proporcji 7 do 3? No powiedziałbym, że właśnie ta, zgodnie z wcześniejszymi oczekiwaniami. Co by znaczyło, że podstawą takiego graniastosłupa jest siedmiokąt, czyli że prawidłową odpowiedzią jest odpowiedź C.